Hej, moi drodzy, wracamy do Obcy Izolacja i zajebiście nie podobają mi się te odgłosy, które słyszę.
Station serving Seegson Communication Technologies, Tech Support Services, and Gemini Exoplanet Solutions.
Tu jest jakaś dziura. What the hell? Co za kolesie? W każdym bądź razie, jak tu mi się ekran ładował, to było napisane, że obcy to nie jedyne, jedyne, jedyne zagrożenie tej stacji. I z tym się w pełni zgadzam. Ostatnio byłem naprawdę ścigany przez wielu, wielu różnych androidów. Wiele różnych androidów. Gdzie mam teraz iść? Pytanie najważniejsze. <clears throat> Uda się do wieży... Do wieży. Do wieży. A, że w mordę, gdzie jest ta wieża? Może tutaj trzeba po prostu pojechać, co? Jakiś przyjechał transport.
And Synthetics, for your use of Sevastopol Transit.
Dobra. <clears throat> Chyba tak. Tam byli jacyś ludzie, ale... Ajajaj, ale mnie nie interesowało to. Jeśli ktoś cię zauważy, trzeba się ukryć. No dobra. Uda się do <clears throat> Samuelsa i Taylora. <clears throat> Postaram się do nich dotrzeć. Mam trochę życia. Jakoś mi się udało. Chuj.
Station serving the San Cristobal Medical Facility and Seegson Synthetics.
Ripley, Taylor's over here.
Hi. <gasps> O, wow, wow.
Ripley? Is that Ripley?
Tak, to ja.
Try and rest, Taylor.
How is she?
She needs treatment.
Ależ masz.
Medical's nearby, but I didn't want to leave her.
I'll go and investigate. See what I can find.
Może po prostu
You stay with her.
I'll try to repair the radio booster.
skrócimy jej żywot. Co wy na to?
What if this creature shows up?
<laughs>
Hide.
Unauthorized security breach detected.
Ta, dokładnie.
All transit shut down by order of Apollo.
Wow, what the fuck. Ależ komedia czysta. No, moja droga, masz przesrane.
There's little time to waste, Ripley.
Tędy. Chyba. Już chyba rozumiem, o co chodzi z tym naszym czujnikiem ruchu. Tu można, tutaj się możecie schować. Widzicie? Tu się możecie schować.
Stay with me, Taylor.
Stay with him.
Ripley's finding help.
Yes. A jak nie, to kula w łeb. Lepsze to niż obcego tam zabawy. Dobra, zobaczymy, co nas czeka w tym odcinku.
Ha, ha, ha. Help. Help, I need somebody help. Not just anybody help. A, teraz tutaj kogoś trzeba będzie okraść. Mapka. Okej. Amunicja, okej, zawsze amunicja. A jak się re reloading robi? R nie działa. Fuck. Może mam full. Dobra. Chyba jeszcze nie strzelałem do nikogo. Weźcie, nie straszcie, no ludzie. O, ależ to uwielbiam w takiego typu produkcjach. Endless Space. Niekończący się wszechświat. Dobra. Uuu. Dirt.
You. Hey, you. Need some help?
I need a doctor.
Każdy kurwa help.
Hello?
Potrzebuje.
I need a.
I can't hear you. Hang on.
No, pomóżmy sobie nawzajem. Jak tam się dostać?
Come up. I've opened the elevator for you.
Okej, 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 kolego, okej. Współpra...
Come on, come.
Współpra...
There's no time to lose.
No dobra, dobra. Zobaczmy, co to za przyjazny... Jedyny człowiek, który jest przyjazny na razie dla mnie w tej całej grze. No oprócz oczywiście tam tego Taylora i tej, tej Taylor i Samuelsa. A to moja ekipa w statku. Dostań się do ośrodka medycznego San Cristobal. A mater boy day. Ajajajajaj.
Forget the door. The marshals locked everything down.
Mm.
Use the vent.
Co to, to za... To, to nie ziemia. What the fuck is this? Use the vent. Okej, okej. Użyjemy szybu wentylacyjnego, jak tylko tam się dostaniemy. Ale zbadajmy ten teren przez chwilę. Rac nigdy dość, bo praktycznie ich nie używam, bo ja trochę na wariata gram. Latam. Jak szalony po tej stacji i tak jak tutaj jeden z moich widzów napisał.
Relax. I'm closing the vent behind you. Just use it.
Dobra. Na wariata trochę. Wszystkich alarmuję. Wspinaj się, wspinaj się, Ripley. Ty jedyna jesteś zdrowa tutaj dziewczyna na tej stacji. Jeszcze. Uuu, oh fuck. A może racy użyjemy dla odmiany, żeby baterii nie marnować? Mam tych rac. Tak jest, będzie klimat. <laughs> Nie ma to jak podróż w szybie wentylacyjnym. Z racą w ręku. Marzy mi się to na statku kosmicznym.
Hours are ten A M to one P M and three P M to seven P M.
Wow!
Thank you.
Żyjesz? Biohazard. Nie no, pięknie to wygląda. Pięknie to wygląda. Tu można się ukryć. Przywróć zasilanie. Hmm. O, mapka. Weźmy to. No, na razie względny spokój, bym powiedział. Idzie jak po maśle. Kurwa, jaka karta? Nie mam żadnej karty. Jesus. Co ja mam teraz zrobić? Jasne. O, czekajcie, tu coś jest. Tu coś jest, bo już myślałem, że znalazłem się w kropce.
You're not catching us at our best.
Dobra.
Right.
Wywal to. Okej, okej, dobra, niech sobie leży. Zmień na pistolet, nigdy nie wiadomo. Dobrze, dobrze, dobrze. Przywróć zasilanie, tak dalej. Uuu, save station widzę. To, co tygryski lubią najbardziej. Okej. Mam nadzieję, że będzie okej. Nic się złego nie stało przez kilka minut w tym filmie, o dziwo. Jest doktorek jakiś tam, czy ktokolwiek, kimkolwiek jest.
I'm Kuhlman.
Ripley, I need to find a doctor.
I'm a doctor.
My friend needs help. Medical supplies.
Me too. There are no supplies on this level. But there are plenty downstairs in the hospital dispensary.
How do we get there?
We? Do I look like I'm in any fit state? I need your help and you need mine.
A co tobie?
You find the passcode for the service elevator and then I'll come down to the hospital with you, okay?
Passcode?
Kurwa, wygląda jak
Yeah. I can direct you from here. Morley or Lingard would have had the new passcode.
Sherlock Holmes.
Morley's office is your best bet.
Widziałem tam jakiś gameplay z Sherlocka Holmesa, może też na moim kanale zrobimy serię z, te, z tego Sherlocka całego, zobaczymy. I on <laughs> przypomina mi, kurwa, w gadce i, i tak dalej, takiego Sherlocka, więc nie chcesz iść, tak? Dobra, to słaby z ciebie zawodnik. Co tam takiego ciekawego? Co za wykrzyknik? Aha. Jakie? A to co, nawet nie wpuścisz mnie do środka? A jedź ty. Dobra, idziemy tego szybu. W takim razie. A, żeż ciemno. Jak cholera.
Wyłącz, wyłącz latareczkę już. Okej. Okej. Co to za smerf? <laughs> Amunicja. A, jakaś karta dostępu. Czyżby? Następna mapka. Nie, bardzo przyjemnie, mógłbym tutaj sobie spędzić tydzień i się zregenerować, no ale niestety musimy iść dalej, bo tam nasza Samuels umiera. Samuels potrzebuje help. So far, so good. Tutaj ktoś sobie, jakaś poczekalnia. Tak jest. Okej. Dobra. Pusto wszędzie. Pusto wszędzie. Kurwa, co to za odgłosy? Co to za odgłosy? Save station. Okej. Dobra. Eee, what the f... hell. Dobra, idziemy. Mam nadzieję, że dobrze, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Gdzie ja tu się motam? Kurde, jak to mam iść? No i co? Ty. A, żeż w mordę. Dobra. Tędy chyba. Gdzieś byłem w ogóle jakimś... Następny. Okej, zobaczmy to.
Come on. Let's work together, huh?
No oczywiście.
Mutual benefit.
Ślepy zaułek. No chcę współpracować z tobą, ale tam siedzisz na krześle i pierdzisz.
Keep moving. The area you're in was for our more unstable patients, those who had trouble adapting to deep space.
Just tell me where to go, Coleman.
Tragic cases. Don't worry, they're all long gone.
Ale jaja, to zaraz będziemy tutaj zaraz... Dobrze, mam pistolet, bo coś czuję, że tutaj będą nie do końca oni wcale. Nie do końca będą wcale.
Tacy uwięzieni ci pac...
No, no, wrong way.
Okej, chciałem tylko sprawdzić teren, okej. Mogę sprawdzić teren? Dobra. Wrong fucking way.
That's right. Along that corridor.
Był taki film kiedyś horror, Wrong Turn. Dawaj, dawaj. To nie, nie problem dla naszej Amandy.
You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere.
What the... Żeż w mordę, no. Injector. Passcode. Gdzie jest passcode? Hmm. Terminal. Zobaczmy, może tutaj jest. Doktor Lingard, potrzebujemy więcej symulantów nastroju. <laughs> Ciekawe. Kwarantanna, kończy się lekarstwo, błąd, dźwięk użytkowy. Nic tu nie ma. Passcode. Shit. To mamy problem, bo nie widzę go. Albo jestem ślepy, albo... No co jest? To tutaj jest chowanie tylko się. No, się, no nie no, jaja. Nie wiem. Zaraz do was powrócę, bo nie wiem gdzie to, nie wiem gdzie.
Facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Kurwa, coś uruchomiłem tutaj w tym, y, zacząłem przeglądać sobie po prostu login. Login, y, terminal i coś tutaj zaczęło mi się dziać w tej całej lokalizacji. Dalej nie mam tej karty dostępu, nie wiem, to chyba trzeba ruszyć dalej. Tak jest. O, żeż mordę. Bo tam nic nie było. Tam nic nie było i trochę byłem w miejscu, stałem, ale zacząłem przeglądać te pliki w komputerze i... Kurwa!
O w mordę jeża nietoperza. O w mordę jeża nietoperza. A ja pierdzielę. Eee. Aha. Czekajcie. A. A. Chodzi. Chodzi. I co ja mam teraz zrobić? Kurwa, nic nie widzę. O, panie. Idź pan sobie stąd. O, son of a bitch. Dobra. <laughs> O kurwa! A kurwa, tutaj był! A, też mordę. Myślałem, że on jest tam po drugiej stronie drzwi. Kochani, witam, próbujemy drugi raz. Patrzcie, kurwa, tutaj te tragic cases, te tutaj jednostki zwariowanych chyba się leczyły. Zobaczymy, może tym razem obcy nas oszczędzi. Obraz z kamery, system spryskiwaczy, oświetlenie. Wolałbym chyba oświetlenie, żeby było ogólnie. A dostęp do drzwi też. Okej. Tak to zróbmy. Może będzie jakoś przyjemniej. Nie wiem. O, tak ciemno mi tam było. O!
No, no, wrong way.
O ja, tego to nie widziałem, zauważyłem wcześniej. Wrong fucking way, I don't give a shit, man. O kurde. What is this, man?
There is a thick, warm spacesuit in front of you. You put it on. You are separate from the world.
<laughs>
Tragic, tragic cases.
You hear the slow, reliable sound of your own
Jaki pokój.
Far from the rhythms of Earth, sunrise, sunset, the mind
breath. Trouble can
Jaki pokój.
has a tendency to wander. Tragic cases.
but you are safe.
But Morley wasted far too much time on coddling them. They should never have come here. None of us should.
Tutaj chyba trzeba. I tu wcześniej chyba zginąłem.
Don't take kindly to being left out of the loop, Morley. You hear me? I tried to use the dispensary today and found I was locked out.
Jesus.
I can't possibly be expected to carry out my duties if you and Lingard cut my access privileges. I have patients who will relapse without that medication, particularly when things on the station are so precarious.
Jaki doktorek.
I will not
This
Do biura.
place had such promise when I first came here.
patient care suffer. Consider this a formal warning.
It's tragic. A waste of my talents.
And for the record, I do not have a problem. Coleman out.
Gdzie te... Tutaj, dobra.
That's right. Along that corridor.
Nie wzdychaj, tylko leć. Okej, tu jest to biuro. Trochę teraz inaczej to zrobiliśmy. Okej. Tutaj zobaczcie, co was wtedy pominęło.
You're there. That's Morley's office. The passcode should be in there somewhere.
Jest tylko in-, iniektor, iniektor jakiś. Nie ma żadnego kodu. Weź, zmień to, zmień to na... Kurczę. Czy możemy zrobić hałaśnik? Możemy, zajebiście. Czuję, że może nam się przydać, do, żeby tego obcego odciągnąć. I z hałaśnikiem będziemy chodzić. I tu nie było tego nigdzie, tego dostępu kodów. Ja sobie coś takiego zrobiłem, że poczytałem. I mi się uru-, i mi się zaczęło coś dziać śmiesznego.
Have you found the passcode?
O.
Look, we'll need the physical keycard too. Morley always kept it on him. Find him.
Tak jest.
Warning, medical facility quarantine breach detected. Warning,
Relax.
<gasps> Obcy!
medical facility quarantine breach detected.
I'm just trying to find out what that is. You focus on finding that keycard.
Obcy idzie. Shit. Obcy idzie, a my musimy... Tutaj, okej. Wiedziałem, wiedziałem, że jak zacznę biec, to będzie masakra. <gasps> A, rzecz. W mordę. Podziwiajcie piękno.
O ja, podziwiajcie piękną bestię. Pie- bestia i piękna. Ja jestem piękna, a to bestia poszła. <laughs> A niestety musimy iść w tym kierunku. Kurwa, chodzi, chodzi. Chodzi. A, okej. Zróbmy coś takiego. Zobaczymy, czy to wypali. Hałaśnik chce. <laughs> Spierdalaj! Tak jest! Tak jest! Tak jest, machaj ogonkiem, machaj ogonkiem, machaj ogonkiem. <laughs> Tylko że ja kurwa w złą stronę poszedłem. Tak, się zastanawiaj, się zastanawiaj. Wraca! Wraca! Kurwa, wraca! Ten skurczybyk wraca, no. Ojej, dobrze idę? Dobrze. Tym razem. No idź! Igram. Igram z ogniem, kurwa. Igram z ogniem, zajebiście. O, żeż w mordę jeża, nie toperza. Gdzie jest? No i co? I co? Aha, fajnie, bardzo przyjemnie tutaj, że się ganiam z nim w kółko. Jak mam tam dojść? Jest save station, tylko nie wiem, czy warto save'ować. Może i tak. Dobra, save'ujemy. No save'ujżeż. Okej, moi drodzy. Do zobaczyska w kolejnej części Alien Isolation. Nie wiem, czy to przeżyję, naprawdę nie wiem.